Siemanko, ja jestem Rex, dawno nic nie wrzucałem na YouTube'a, więc postanowiłem nagrać poradnik na autobunny hopa do Counter Strike'a, dzięki któremu możemy właśnie wykonywać bunny hopa. Ja jeszcze nie umiem do końca tego wykorzystywać, ale raczej wy będziecie potrafić. Jak ktoś nie wie, co to jest autobunny, znaczy bunny hop, to po prostu może sobie sprawdzić na YouTubie, nie będę tego wyjaśniał. <clears throat> No i dobra, co musicie pobrać?
I dreamed I was missing. You were so scared, but no one would listen.
To naciskamy. A to jest więcej z tym pierdzielenia się. Ale teraz tak, za to nie ma bana. Nie ma za to bana, ponieważ jest to plik .ahk, a bany tylko lecą za pliki wspomagające typu .exe, typu no na przykład, nie wiem, jakiś wallhack, ESP czy coś tam iBot. Ja takiego czegoś nie używam, więc nie wiem ogólnie, jak to się nazywa, ale za takie rzeczy, skrypty nie ma bana. Jest to dozwolone, bo czytałem na różnych forach. No ale to tyle. No i zapraszam do kolejnych poradników lub fajnych moich akcji w CS-ie.